Według statystyk Światowej Organizacji Zdrowia od pierwszego śmiertelnego wypadku drogowego z tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku do dziś w takich zdarzeniach zginęło na świecie trzydzieści pięć milionów osób. Obecnie na całej kuli ziemskiej rocznie ginie około miliona dwustu tysięcy osób, średnio co trzydzieści sekund jedna, a nawet do pięćdziesięciu milionów zostaje rannych. W różnych krajach prowadzono badania nad zależnością liczby zabitych od prędkości pojazdu. Na przykład jeden z brytyjskich badaczy opracował model analizy statystycznej umożliwiający oszacowanie wzrostu liczby ofiar przy określonym wzroście prędkości. Wynika z niego, że podniesienie prędkości o trzy mile, czyli około pięciu kilometrów na godzinę, może skutkować w skali roku dodatkowymi dwudziestoma pięcioma ofiarami śmiertelnymi. Z kolei Amerykanie obliczyli, że odsetek zabitych pieszych wynosi dwa i trzy dziesiąte procent w przypadku samochodów poruszających się z prędkością dziesięć do dwudziestu mil na godzinę, czyli około szesnastu do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. Gdy prędkość rośnie do czterdziestu mil, sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i więcej, pięćdziesiąt cztery procent ludzi ginie. A więc jak mantrę powtarzamy, noga z gazu. A teraz już oddaję głos naszym komentatorom.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą pooglądamy jakieś zdarzenie drogowe i do czego będziemy próbowali dotrzeć.
Tak, będziemy próbowali przede wszystkim wyjaśnić, jak do tego doszło. E, takich zdarzeń na drogach mamy mnóstwo. Na pewno je spotykacie też, e, będąc użytkownikami e, dróg, więc zobaczcie to razem z nami.
Oglądamy. No to chyba słynny zakręt ten na średniczówce, tak? Zakręt mistrzów.
Hmm.
No mamy autko, które chyba jedzie za szybko trochę. I nadmierna prędkość, zobacz, on, ale on tu jakiś dziwny manewr wykonał. Nie, nie, nie o tym manewrze teraz mówię, bo to już nie jest manewr, tylko na początku o tu.
A może to był jakiś, nie wiem, wystrzał opony, może, z, może coś się stało.
Może.
Może złapał gumę i tak go nagle ściągnęło, tak.
No w tym miejscu nagle go ściągnęło, nie?
No trudno powiedzieć, na pewno nadmierna prędkość tutaj, albo niedostosowanie prędkości też przyczyniło się do, do, do tego, co się stało później.
No zastanawiające jest to miejsce, od którego on jakby przecina trzy pasy, tak? Raz, raz, dwa, trzy.
Tak. Albo faktycznie no, coś się stało i gdzieś Złapał przysłowiową gumę w tym momencie i stracił panowanie nad pojazdem. Albo no, też mogło się coś stać w samochodzie, nie wiem.
Tak.
Spadł mu telefon, bo naprawdę ludzie robią różne rzeczy, więc sięgnął po niego, stracił, tak, pociągnął kierownicę i to był moment.
Nie pociągnął kierownicę i już.
To, co stało się potem, to już, to już nie, nie było szans zapanować nad tym. To i tak szczęście, że tylko przytulił się i cmoknął ba, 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 balustradę, bo mogło to się skończyć naprawdę dużo gorzej.
No, to jest jeszcze taka ewentualność tutaj, że pan się przestraszył, że, że wychodzi samochód spod kontroli, za mocno chciał kontrolować kierownicą to i po prostu go wyniosło i wpadł w poślizg, nie miał szans już opanować pojazdu. Natomiast spodobało mi się twoje określenie i tak bym to proponował nazwać. Cmoknięcie w barierkę.
Tak, cmoknięcie barierki.
Obejrzeliście Państwo razem z nami pewne wydarzenie drogowe. My wyraziliśmy o nim swoją opinię. Być może Państwo macie inne zdanie. Zatem piszcie. A powiedz, Sebastian, gdzie Państwo mają pisać?
No oczywiście zapraszamy na nasz fanpage, na naszą stronę internetową i oczywiście na YouTube'a. Tam też możecie wyrazić swoją opinię, swoje zdanie na ten temat, czy się z nami zgadzacie, czy może widzieliście zupełnie inaczej ten przypadek. Każde wasze zdanie będzie na pewno mile widziane.
Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał przy tym.
No i zapraszamy do oglądania programu Na Osi.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.